Boją się te gołębie jastrzębia, rozumiesz?
Witamy wszystkich.
Tak, tak, jedziesz, idzie.
Idzie.
Widzisz, i jak to można rozumieć? Nawet gołębie nie chcą chodzić niektóre.
Jestem u kolegi Rysia na Konradowie. Przyjechałem na podpust. Się odsuniemy. Tu jest Rysia lot. Rysiu, ile masz? Ze dwieście ponad, nie? dwieście ponad. A ja wziąłem swoich trzydzieści Budapesztów. Ile tam, Rysiu, mają do mnie w prostej linii? Ze trzy kilometry? Więcej nie ma chyba, nie?
Ale każdy gołąb to idzie na Aleksandrów, rozumiesz?
Tak? <laughs> Twoje też pójdą z moimi?
Tak, moje też, moje też. Srebrniaki mi tak wypieprzają, rozumiesz?
No dobra. Idę się tu odsunę. Rysiu, sturnij tam swoje asiory. Tak, wszystkie powyganiaj. Mówiłem, żeby było dwieście, to żeby było te dwie... Te dwieście. Aha, to na dach wejdziesz. <laughs>
A ja na dach wejdę.
Dobra. Ty nie musisz wchodzić, one same się zrywają. Aha, tylko wyżej pójdą, tak jak wejdziesz. Odejdź. Dobra, puszczam. Wypuszczone. trzydzieści Budapesztów na podpuście u Rysia. A Budapeszty się podniosły troszkę. Tak, poszły. Pójdą, ale w raciążek. Co ty mówisz?
No tam lotne, pojedyncze to są lotne każde gołębie. Ale to tyle gołębi no ciężko jest, mówię. Jak łapciate są.
Ja ci powiem, ja nie wiem, czy ja z tego wszystkiego telefonu za późno nie włączyłem. Jeszcze tam bujnij trochę.
U Rysia taki zwierzyniec. Rysiu nie odpuszcza. Budapeściki zasuwają. Ze cztery kilometry mają do domu. Cztery, trzy.
Pójdą.
Co?
Parę kółek zrobią i pójdą.
O. Ja tu młodych też wpakowałem tegorocznych.
No tam jeszcze może.
Cicho.
Pije tak kurwa. Nie no, że jak zagną, to wiadomo, wie.
To by połapałyby się.
No ale połapać to może nie. Ale wiesz, zawsze.
Zobaczymy, jakie będą powroty.
Nie no, na razie to się kręcą.
<laughs> Na razie. Na razie to one idą, ale nie w ten kierunek, kurwa.
Wcale nie idą, na razie tylko się kręcą, nie?
O.
No, pan mój chyba był jeden, to ląduje parę od nich. Wiesz?
Zła...
Nauczyło mu się chodzić i ląduje.
Złapa... Złapały go i...
No, ale tam nie jeden jeszcze ląduje.
O.
A to srebrna jakiś, nie?
O, srebrniak. Srebrniaka wyciągnął.
No, to no, tam jeszcze nie jeden może być.
Może tak być.
No, ale gdzie?
Ale zwierzyniec normalnie. <laughs> Bujnij je tam jeszcze. Rysiu nie odpuszcza.
Przyszłą sobotę mogę się, może się do Włocławka wybierać.
Po co?
No na dniu. Będzie poświęcił.
Ma, ma, mało ci, ci tych asów jeszcze?
A to muszę pokasować. Już teraz dwa dołem, rozumiesz, yy, przychonka Lesiowi, bo siano, rozumiesz, bo jakie się zrobiły te porażone, tak na nogach, to, ale pokostkowe takie łapciate, nie?
No. Ja. No.
Na nogach tak się tego i na ogniu się opierała samica.
O.
Nie, dwa dni leciało całe.
To Krzysia po klimki mam jechać.
O, już?
Tu.
Już handel z krymkami?
Już. To mam przedzwonić jak.
U ciebie to się utrzymają te krymki, a u niego to sąsiady połapią.
A następny jakiś pracuje.
Ten to już idzie w Aleksandrów, Rysiu. To jest główny przedstawiciel tego lotu, to jest.
Chyba nie.
<laughs>
Eee, gdzie tego nie?
Się nie mogą. Rysiu nie odpuszcza. To jest zawodnik.
Zaraz się zaczynają bujać za
Bujność to towarzystwo.
Ja już je goniłem, rozumiem. Do ogórki to tak, prosto do gołębnika tak się boją. Tak, jeden poszedł. Tak.
A ja tam, Rysiu, nie liczę. Co przyjdzie, to przyjdzie. Nie do żarcia będzie. Zrobi się miejsce na budzie na świeże. Nie ma w tygodniu kiedy gonić, to chociaż w niedzielę się im loty zrobi. Nie, to tam wiesz. Wszystkie nie muszą przyjść.
Nie, jak pójdą w całości, to pójdą wszystkie. Jak się porozbijają,
To będą kurwa szły pojedynczo.
o, wtedy będą pojedynczo.
No, pojedynczo będą szły, bo one, ja ci powiem, te Budapeszty to one za dużo w głowach nie mają, kurwa. Nie, nie, nie.
Niektóre mają, ale
Ale to już nie wszystkie. Dobra, bo już mi ręka cierpnie. Pozdrawiamy wszystkich hodowców z lotu. Jestem już w domu, dwa siedzą na siacie i tu ze dwadzieścia ponad lata koło dachu już. Ale chyba wszystkich i tak nie ma. O, już składają się. O, jeszcze jakiś pocztowy chciał usiąść. I siada. Ale co to za wynalazek? Jakiś młody pocztowy. Bez obrączki. Także potem je przeliczę, ale coś tu chyba brakuje. A samica na żółtej szyi jest tam na końcu.
Tutaj łapciata. A łapciatej nie ma. No właśnie, mówiłem, że coś tu brakuje. No dobra, pozdrawiam.